W Olsztynie obchodzono Ogólnopolski Dzień Strażaka. Na tę uroczystość szesnastego maja przybyli strażacy z całego województwa, kierownictwo Komendy Głównej Straży Pożarnej, parlamentarzyści, władze miasta i województwa. Wydarzenie takiej rangi organizowane było na Warmii i Mazurach po raz pierwszy.
Dzisiaj obchodzimy siedemdziesięciolecie powstania Straży Pożarnej po, po drugiej wojnie światowej.
Z tej okazji Komenda Miejska Straży Pożarnej w Olsztynie otrzymała nowy sztandar ufundowany przez lokalną społeczność. O godzinie dziesiątej trzydzieści zaproszeni goście udali się w kierunku pomnika znajdującego się przy olsztyńskiej komendzie, poświęconego strażakom poległym w akcji. Kwiaty pod nim złożyli między innymi marszałek województwa Gustaw Marek Brzezin, wojewoda Marian Podziewski, przewodniczący Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Waldemar Pawlak i prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Następnie uczestnicy uroczystości prowadzeni przez orkiestrę dętą, kampanie honorowe i poczty sztandarowe przeszli ulicami Olsztyna do Bazyliki Kontrkatedralnej pod wezwaniem świętego Jakuba, by tam wziąć udział w uroczystej mszy świętej. Pierwsza straż pożarna powstała w Olsztynie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to Rada Miasta podjęła uchwałę o powołaniu drużyny strażackiej składającej się z dwunastu ochotników. Po drugiej wojnie światowej pierwsi strażacy przybyli do Olsztyna w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Do gaszenia pożarów posiadali wtedy jedynie wannę, wiadra i łopaty. Dziś ten zawód znacząco się zmienił. Z biegiem lat i wraz z postępem cywilizacyjnym strażakom doszło wiele nowych zadań.
Od strażaka wymaga się coraz większej wiedzy, coraz większych umiejętności, umiejętności również posługiwania się coraz nowszym, nowocześniejszym, nowocześniejszym e, sprzętem. Dzisiaj strażak praktycznie jest przy każdym zdarzeniu, przy każdym działaniu, tam gdzie, e, tam gdzie musimy pomóc ludziom, tam gdzie musimy nieść ten ratunek.
Do prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych komenda wykorzystuje trzydzieści trzy pojazdy. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące czternastego jednostki ratowniczo-gaśnicze oraz ochotnicze straże pożarne w województwie wzbogaciły się o nowoczesne pojazdy i sprzęt ratowniczy, dzięki wykorzystaniu środków unijnych, wsparciu budżetu państwa i samorządu.